Witajcie na kanale Żyj Sportowo, Bądź Zdrowo. Dzisiaj z Gracjanem i z dziewczyną będziemy ćwiczyć. My będziemy teraz ćwiczyć, a potem będzie dziewczyna i bez przedłużenia idziemy. Teraz z Gracjanem zrobimy 5 pompek.
0 do 5.
Teraz zrobimy 10 przysiadów. Teraz zrobimy 10 krzesło pompek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz się przeniesiemy w inne miejsce. Teraz będę się podciągał 5 razy.
Teraz będę pokazywać ćwiczenia dla dziewczyn. Najpierw obroty rąk. 10 obrotów rąk. Teraz 10 w drugą stronę. A teraz mostek. Jeszcze chwila. I już.
2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9.
Cześć, teraz wam pokażę. Nie, no bo sześć było. Teraz pokażę wam takie ćwiczenie, że złapię się za nogę i tak jakby takie skłony będę robiła i 10 zrobię.
Długa, nie krótka, ręce w las!
Tak.
Zaśpiewaj! No mów!
Teraz wam pokażę takie ćwiczenie, że Na początek złapię się za jedną nogę, a drugą ręką tak jakby będę robiła skłony. I o tak 10 razy. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Koniec. To jest koniec tego odcinka Żyj sportowo, będzie zdrowo. Zapraszamy do następnego odcinka. Pa!
Dziękujemy za uwagę!
Zapraszamy na wywiad ze sportowcami.
Reszta sportowców nie przyszła na wywiad po wczorajszych ćwiczeniach, ponieważ są bardzo zmęczeni.
Masz zakwasy po wczorajszych ćwiczeniach?
Tak ogólnie to nie mam, tylko mnie trochę nogi bolą.
Czy byłaś zmęczona?
Nie.